Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z kolejnym wideo, w którym pokażę Wam 5 stylizacji składających się z takich bardzo prostych elementów jak niebieskie dżinsy, biała koszula, czarna czy biała marynarka, ale postaram się połączyć to w taki sposób, żeby nie wyglądało nudno, banalnie, mimo że jedyne akcenty kolorystyczne, które pojawiają się w tych stylizacjach, będą na apaszkach, które zostały zaprojektowane w ramach konkursu zorganizowanego przez markę Solar i Uniwersytet Artystyczny w Poznaniu. A zwycięskie prace zostały przeniesione na apaszki wykonane z jedwabiu, które pojawiły się w najnowszej kolekcji marki Solar, która jest partnerem dzisiejszego wideo. Zapraszam Was do oglądania. Pierwsza stylizacja to taki totalny basic, bo jak widzicie, są to dżinsy i biała koszula. Dżinsy to są już moje, mam je bardzo długo, to jest marka Mango i one są fajne, bo są wykonane z takiego grubego, spranego denimu. A koszula to oczywiście mój nabytek z lumpeksu, to jest w ogóle chyba męska koszula, zobaczcie, ona jest taka dość duża i ona jest bardzo wygodna, bo ma chyba dodatek elastanu. Takiego modowego akcentu dodają botki marki Jonak, które mają taki fajny kwadratowy nosek, a jedynym dodatkiem będzie właśnie ta apaszka z Solara. Zobaczcie, jak ja sobie ją tutaj na szybko zwinę, tak chaotycznie. Druga stylizacja to po prostu Total Black Look w takim moim ulubionym wydaniu i to jest w zasadzie stylizacja, którą noszę bardzo często. Zazwyczaj kiedy mam jakiś event albo spotkanie i nie chce mi się stroić i kombinować, to po prostu wybieram coś takiego. Jest to moja ulubiona oversize'owa marynarka marki Another Stories. Są to proste rurki, które obcięłam i one przez to na dole wydają się takie trochę rozszerzane. I moje ulubione botki Vagabond, totalnie proste, na takim rozszerzanym obcasie. Jedynym kolorystycznym akcentem w tej stylizacji będzie ta apaszka z Solara. Ona ma tutaj takie elementy fioletowe, błękitne, czerwone, ale też odrobina czerni, więc ona fajnie się będzie zgrywała z tą stylizacją. I tym razem też ją tak niechlujnie zawinę, żeby to było takie, wiecie, taki artystyczny nieład, żeby one fajnie sobie zwisały te rogi, żeby nie były takie idealnie złożone. I zawiązuję ją na torebce.
Kolejna stylizacja utrzymana jest już w takim mocno wiosennym klimacie, bo mamy tutaj pastele i są to jeansy z Reserved w takim pięknym, błękitnym odcieniu denimu i beżowa koszula z Zary, taka mocno oversize'owa. Ona ma piękne tony, bo nie wpadają za mocno ani w beże, ani w róże. I do tego dobrałam botki, które optycznie mi trochę wydłużą sylwetkę, bo tak naprawdę mówi się, że nie nosi się dwóch takich mocno oversize'owych rzeczy, żeby nie zaburzyć proporcji sylwetki, ale ja nie zwracam na to aż takiej uwagi, pod warunkiem, że mam te szpilki, które trochę wydłużą mi nogi. A dodatkiem będzie ta apaszka z Solara, takie piękne grochy. I pomyślałam sobie, że zawiążę ją na nadgarstku. Kolejna stylizacja to taki totalny oversize. Dla mnie to jest taki styl smart casual, bo mamy eleganckie spodnie w kant i taki oversize'owy, bardzo codzienny sweter. Zobaczcie, on ma bardzo fajne te rozszerzone rękawy, bardzo mi się to podoba. Do tego dobrałam taką małą vintage torebkę. Znalazłam ją w second handzie za kilka złotych, ona jest satynowa. I pomyślałam sobie, że bardzo fajnie będzie wyglądała przywiązana do niej ta apaszka. Ona podoba mi się chyba najbardziej z całej kolekcji. Bardzo ładny jest ten wzór twarzy i ta kolorystyka, bo mamy tutaj taką morską zieleń, trochę takiej jaśniejszej zieleni, przełamane takim ładnym błękitem. Także zawijam ją i powieszę ją na torebce. Zobaczycie, jak będzie to fajnie wyglądało. W ostatniej stylizacji pierwsze skrzypce gra ta oversize'owa marynara, która wiosną tak naprawdę może pełnić również funkcję takiego krótkiego płaszcza. Ja dobrałam do niej zwykłe, proste dżinsy, które obcięłam w domu. One mają taki fajny kolor klasycznego denimu. Do tego mam kowbojki i taką dużą, pojemną torebkę, która tak naprawdę super sprawdzi się na cały dzień biegania po mieście, bo ona zmieści naprawdę dużo. Ma tutaj trzy takie wielkie kieszonki. A jedynym akcentem kolorystycznym znów będzie ta oto apaszka, którą tym razem postanowiłam zawiązać na włosach. Zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało. To by było na tyle. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy podobały Wam się stylizacje i do zobaczenia w kolejnym filmiku.